Filmy i seriale telewizyjne kosztują dziesiątki i setki milionów dolarów. Zespoły tysięcy ludzi ciężko pracują, aby opowiedzieć widzom ekscytujące historie. Nic dziwnego, że przy takiej skali ekipy filmowe czasami popełniają błędy. Zobaczmy. Być może jedna z najsłynniejszych wpadek miała miejsce podczas kolacji w Westeros po bitwie z zombie. Średniowieczną atmosferę na przyjęciu zepsuł współczesny kubek kawy. Nie należy jednak winić twórców, był to jeden z najtrudniejszych okresów zdjęciowych w całej serii Gry o Tron. Ekipa była wyczerpana długim filmowaniem. Oczekiwania fanów budowały ogromną presję. Nic dziwnego, że nikt nie zauważył kawy, ale widzowie zobaczyli ją od razu i zaraz wiedział o tym cały internet. Koniec pierwszego wieku naszej ery. Imperium Rzymskie, Marek Aureliusz, walki gladiatorów w Koloseum, konie i rydwany, miecze, włócznie i tarcze. Kanister z benzyną. Czekaj, co? Nawet wielomilionowy historyczny blockbuster może popełnić błąd, ale nie da się tego ukryć przed widzami. Ten kawałek współczesnej cywilizacji jednak nie zepsuł znakomitego filmu Gladiator. Teraz już wiemy, jak reżyserzy sprawili, że rydwany jechały tak szybko. Gwiezdne Wojny, część czwarta, Nowa Nadzieja, dały nam idealny kosmiczny świat science fiction. Są bitwy na laserowe miecze, wyścigi statków kosmicznych, blastery i cywilizacje z innych planet, a czasami przypadkowe zabawne incydenty na planie, które trafiły do ostatecznej wersji filmu. Zwróć uwagę na tego szturmowca. To zdecydowanie nie był jego dzień. Myślisz, że reżyser zostawił tę scenę celowo, czy po prostu jej nie zauważył? Szturmowiec zrobił to niepostrzeżenie w tle, w przeciwieństwie do Gandalfa. W pierwszej części Władcy Pierścieni słynny czarodziej uderzył się o gzyms w tak zabawny sposób, że reżyser Peter Jackson postanowił zostawić tę scenę. Aktor Ian McKellen naprawdę uderzył się w głowę, ponieważ w pomieszczeniu było bardzo nisko. Ten fail z filmu Marsjanin trafił do ostatecznej wersji celowo. Nie sposób tego przeoczyć. Aktor Donald Glover przypadkowo poślizgnął się na podłodze. Ten szczegół dodał postaci więcej charakteru. Ten wcale nie wygląda na pomyłkę, wszystko odbywa się w ramach gatunku komediowego, ale mimo wszystko jest to prawdziwy fail. Star-Lord grany przez Chrisa Pratta w pierwszych Strażnikach Galaktyki naprawdę upuścił kulę, ale zareagował perfekcyjnie, udając, że było to zamierzone. Pamiętacie film Podejrzani? Zszokował on widzów tak bardzo nieoczekiwanym zwrotem akcji w finale, że prawie nikt nie zauważył tego epickiego błędu. Podczas gdy niektóre ekipy filmowe zapominają usunąć kubki z kawą lub zbiorniki z benzyną, ekipa tego filmu postanowiła pozbyć się dwóch turbin gigantycznego samolotu. Przyjrzyj się bliżej. Teraz ma on cztery silniki, a za kilka sekund będą tylko dwa. Jak myślicie, jak mogło do tego dojść? Dajcie znać w komentarzach. Pamiętajcie też, aby zasubskrybować nasz kanał.
Porażka nie zawsze oznacza, że ktoś upada lub reżyser nie zauważa jakiegoś szczegółu na ekranie. Problem może też się pojawić podczas kwestii aktora. Pamiętasz tę czułą scenę z Titanica? Leonardo DiCaprio był tam bardzo zdenerwowany i powiedział na łóżku, na kanapie. Tego zdania nie było w scenariuszu. Miał powiedzieć na kanapie, ale przypadkowo powiedział na łóżku. Dzięki temu brzmiało to znacznie lepiej. Tutaj pomyłka podkreśliła jego nieśmiałość. Jeśli już mowa o Titanicu, kiedy statek zaczyna tonąć, Rose idzie pomóc Jackowi przykutemu do rury. Aby go uratować, rozbija szybę i wyciąga siekierę ratunkową. Spójrzcie na ten moment jeszcze raz. Zauważyliście coś dziwnego? Scena jest tak fachowo zmontowana, że trudno dostrzec ponowne pojawienie się szyby na pudełku. To prawdziwa magia kina. Al Pacino w dramacie Zapach kobiety tak przyzwyczaił się do roli niewidomego pułkownika, że naprawdę uderzył się o śmietnik. Tego nie było w scenariuszu. Zdaje się, że aktor celowo zamknął oczy, żeby nic nie widzieć i lepiej wczuć się w postać. Było to tak naturalne dla roli, że reżyser zostawił tę scenę w ostatecznej wersji. Królowa Francji Maria Antonina rządziła w osiemnastym wieku. W dwa tysiące piątym roku reżyserka Sofia Coppola nakręciła film o tej historycznej postaci. Obraz pokazuje nam pełne przepychu życie w Wersalu, beztroską młodość dziedziczki królewskiego tronu, wymyślne stroje, szykowne wnętrza, arystokratyczna estetyka i buty konwersy. To oczywiście wygląda to na poważną wpadkę twórców filmu, którzy próbowali odtworzyć Francję osiemnastego wieku. Ale spójrzcie tylko, jak te nowoczesne buty pasują do estetyki obrazu. Twórcy przyznali, że celowo dodali tę scenę, tak dla zabawy. Niektóre wpadki od razu rzucają się w oczy, a inne są tak niepozorne, że nawet twórcy ich nie dostrzegają. Tylko widzowie czasami je zauważają. Jeden z nich pojawił się w nastoletnim dramacie o wampirach Zmierzch. Większość ludzi nie mogła oderwać wzroku od głównych bohaterów, ale ktoś odkrył ten prawie niewidoczny błąd. Spójrz na szybę samochodu, a w odbiciu zobaczysz mikrofon dźwiękowca. Dostrzeżono mały fail w pierwszym Spider-Manie Sama Raimiego. Pamiętacie, jak Parker bawił się pajęczyną w małym pokoju? Rozbił lampę stołową, ale po kilku sekundach lampa znów pojawiła się w tym samym miejscu, cała i zdrowa. A może to inna lampa? Ale jeśli tak, to po co Peterowi Parkerowi dwie identyczne lampy? Film Pretty Woman również zaliczył małą wpadkę. Przyjrzyjcie się dokładnie tym ujęciom i spróbujcie odgadnąć, co tu jest nie tak. Julia Roberts je rogalika, ale kilka sekund później trzyma w ręku naleśnika. Być może skończyła pierwszy smakołyk i od razu wzięła drugi, ale zdaje się, że wydarzyło się to zbyt szybko. Musiałaby być wyjątkowo głodna. Dramat Clint'a Eastwooda o tytule Sniper ukazuje nam scenę, w której postać Bradley'a Coopera podnosi dziecko. Widz od razu zauważa, że jest to lalka. Jednak moment staje się jeszcze dziwniejszy, gdy Cooper zaczyna poruszać ręką lalki, aby pokazać, że dziecko żyje. Pomimo całego dramatyzmu chwili ta sytuacja sprawia, że scena jest dość zabawna.
Pamiętacie ten pojedynek Draco Malfoya i Harry'ego Pottera w filmie Harry Potter i Komnata Tajemnic? Scena akcji była tak dynamiczna i intensywna, że widzowie prawdopodobnie nie zauważyli dodatkowej postaci w kadrze. Gdy Severus Snape pomagał wstać Draco, z lewej strony ekranu obserwował ich facet o blond włosach. Ten facet był operatorem filmowym i zdawał się trzymać w rękach dużą kamerę. Kojarzycie pierwszą część Szybkich i Wściekłych? Tę, która nie łamała praw fizyki i nie pokazywała samochodów w kosmosie? Ale i tak widzowie dojrzeli dość dziwną rzecz. Podczas wyścigu na pustyni jeden z kierowców miał na sobie czarną koszulę. Wszystkie guziki były zapięte, ale kilka ujęć później miał już na sobie czarny t-shirt. Jest mało prawdopodobne, że zdjął ubranie podczas jazdy. Wyścig był dość intensywny i raczej by się na to nie zdecydował. Wszyscy wiemy, że Batman to niebezpieczny superbohater, którego boją się złodzieje i rabusie, ale bez przesady. Nie jest na tyle potężny, by powalić wielkiego faceta powietrzem. Przyjrzyj się uważnie temu mężczyźnie po lewej w filmie Mroczny Rycerz powstaje. On nawet nie myśli o walce, po prostu pada na ziemię, podczas gdy jego przyjaciele łapią ciosy od Batmana. Możliwe, że zdawał sobie sprawę, że przegra w tej walce, więc postanowił jak najszybciej się poddać. Ale oczywiście ta wpadka została przeoczona przez reżysera i montażystę.